Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Ekstraklasy. No i w tym odcineczku zrobimy sobie standardowe podsumowanko czwartej kolejki i przygotowanie na kolejkę numer 5. I oczywiście na końcu podsumowanie naszej ligi. Szybciutko do opisu zapraszam, czyli Discord, X mój. Zapraszam bardzo do subskrypcji, łapki w górę, komentarze, mega mi to pomaga. No i oczywiście jak ktoś chciał wsparcie płatne, czyli Buy Coffee, każda kawusia bardzo chętnie przyjmę. Z wdzięcznością może tak to źle powiedziałem. Jeśli chodzi o to mówienie tego na początku, o subskrypcji i tak dalej, będę mówił przez pierwszą połowę sezonu, później już będzie raczej spokojnie, jeżeli o to chodzi, no bo na początku sezonów jest sporo osób, a potem już raczej to zaangażowanie spada. No i przejdźmy sobie szybko do odcineczka, nie będziemy przedłużać. Najpierw podsumuję czwartej kolejki, która wyglądała u mnie tragicznie. 25 punktów zdobytych, 24 tysiące, jeśli chodzi o miejsce w rankingu generalnym. Natomiast co bardzo poszło nie tak? Bardzo poszedł nie tak bramkarz. I no, na Discordzie sobie rozmawialiśmy o bramkarzach i tak dalej, że były lepsze opcje na bramce. Natomiast jeśli sobie sprawdzimy, to jedyni bramkarze, którzy dali punkty, to jest bramkarz Korony i bramkarz Bruk-Betu, czyli Termaliki. To do Discordu zapraszam, tam są właśnie takie podobne dyskusje, różne podawanie mojego składu i tak dalej. Nie tylko mojego. Więc tak naprawdę wybór bramkarza na jedną kolejkę, którą ja planowałem, był mega trudny. No powiedzmy sobie szczerze, nie wybrałem bramkarza Korona ani Termaliki, no. Tam z całym szacunkiem, a wszyscy inni bramkarze stracili czyste konto. Przy czym też nie będę ukrywał, no mój zrobił aż minus 3 punkty. Jest chyba najgorszym wyborem. No, okazał się najgorszym wyborem na bramce. Natomiast no, może inaczej, wybierałem tego bramkarza z dwóch względów. Po pierwsze, najważniejsze, na jedną kolejkę i Radomiak był naprawdę w dobrej formie, a Korona chyba do tej pory strzelił tylko jednego gola, więc liczyłem, że no, utrzymają formę. Chciałem zobaczyć tą formę tu i teraz. Nie udało się. No po drugie, to już taki bardzo delikatny powód. Radomiak ma niezły kalendarz w następnych meczach, więc na wypadek, jeśli mój główny bramkarz by czasami mógł nie zagrać, albo z innych powodów mam zastępstwo, natomiast chciałbym się go prędzej czy później pozbyć, żeby uwolnić kasy. Natomiast na tą jedną, drugą kolejkę, jeżeli Fantasy mi nie będzie dawać robić transferu bramkarza, bo będę musiał robić inne transfery, no to będę mógł go wykorzystać. Taki koło ratunkowe. Natomiast minus 3 punkty mega tragiczne.
No tak naprawdę nie ma co mówić, no on bardzo, bardzo szybko mi zepsuł tak naprawdę kolejkę. W obronie jest kolejny, który mega mi zepsuł, jest Wójcik, który też zrobił minus 3 punkty, no bo Cracovia przegrała 5-2. Tam meczyk był niezły. To za stratę bramki 4 żółte kartki, no minus 3. Szkoda, bo Wójcik wcześniejsze punkty 3, 6, 1, tutaj zwolnił. No i tutaj minus 3 też słabo. A przed nim Widzew, nie najlepszy kalendarz, potem Piast, ok, Legia, Wisła. Mieszany kalendarz, natomiast te minus 3 punkty w tej samej kolejce, gdzie bramkarz daje minus 3. Tragedia, po prostu tragedia, niestety. Wójcik numer 2 dał punktów 0. No jak się gra 3-3 z Lechią, no to tak to bywa. Przy 3-3 to i tak się cieszę, że tylko 0, a nie kolejne minusy, więc przynajmniej tyle. Takie pocieszenie, że to nie kolejny piłkarz z minusowymi punktami. Czy to jest pocieszenie? Oczywiście nie, natomiast nie wiem, czy zdzierżymy aż tyle minusów. Janża 2 punkty. Drogi obrońca, więc od niego będę oczekiwał tak naprawdę punktów już i teraz, tym bardziej, że gra z Termalicą. Okej, Pogoń trochę trudniejszy, natomiast potem jest GKS Motor. Dla mnie trochę łatwiejsze kalendarze, jeśli chodzi o Janżę. Po to właśnie go trzymam. Szkoda, że w tej kolejce nie dał nadrobić moich obrońców plus bramkarza minus 6 razem dali, no ale trudno. Na szczęście Wszołek zrobił ile mógł dosłownie, bo dał, no zwycięstwo wiadomo, dał bramkę, asystę, no żółtą kartkę, 11 kolejki, 13 punktów, no jak na Wszołka mega dobrze. No tym bardziej, że to Wszołek starał się zabrać wszystkie minusy, które zrobiła moja ekipa i jeszcze zostawić. Na szczęście jego miałem, bo Wszołek dał połowę punktów tych, co reszta drużyny. No może aż tak nie, bo te minusy przychodzą, ale prawie połowę punktów to sam Wszołek mi dał, więc tutaj mega dobry, że go zostawiłem. Tym bardziej się mega zastanawiałem, czy używałem dzikiej karty, czy nie użyć, znaczy przepraszam, czy nie kupić winagra, a sprzedać Wszołka. Na szczęście się powstrzymałem i zostawiłem. Polaka Rodaka się opłaciło, na szczęście przynajmniej jeden ruch się opłacił. Natomiast takie zmiany, no bo Wójcika miałem, natomiast te zmiany takie udało się, ale zaraz do nich przejdziemy. Przechodząc do pomocy, najgorszy kapitan, ale nie przez to, że grał najgorzej, tylko przez kontuzję. No nie wiem, ile grał, 30 minut, 40 minut, coś koło tego. No, 40 minut. No i tutaj szkoda, bo miał potencjał, tam już chyba był najlepszy, z ofensywnie wyglądał.
Nie wiem, jak z jego kontuzją, na ile wypada, na ile nie, to pogadam sobie o transferach. Natomiast przy kontuzji, ok, to jest 2 punkty, nie mogę narzekać na kontuzję. Pewnie nieraz się zdarzy w każdym innym fantasy, że jakiś nasz zawodnik złapie kontuzję, więc to jest nieodmienny element fantasy. No i możemy narzekać, natomiast przynajmniej piłkarz się starał do tego momentu. Tutaj trochę zawiódł NDI. Zastanawiałem się nad trzema piłkarzami, nad Motoru, nad Wolskim, nad Królem i nad NDI-em. Jak widać, tylko z tej trójki Wolski dał bramkę. Przy 3-3 z tych trzech zawodników tylko Wolski daje jako jedyny jedną bramkę bez asysty, więc i tak mi się wydaje dość zaskakująco. Powiem szczerze, no okej, Motor ma fajny teraz kalendarz, no ale z tą Lechią to liczyłem, że no właśnie taki NDI tutaj punkcik jakiś da teraz. Tym bardziej w takiej kolejce mega by się przydało. By on dał tych punktów, coś, nie wiem, Jan żeby dał te punkty, to ta kolejka by wyglądała o wiele, wiele lepiej. Kapitan by nie dostał kontuzji, może by to wyglądało całkiem spoko. Natomiast teraz, no dobrze, niektóre piki miałem fajne, bo i reszta to mega zawiodła. Kapustka, wziąłem Kapustkę i dał 3 punkty, dlatego że Kapustka dostał w europejskich pucharach czerwoną kartkę, więc wiedziałem, że zagra w lidze. Pewnie adekwatnie będzie to w następnym tygodniu, bo teraz po prostu jak będzie europejski puchar w czwartek, czyli dla was jutro, dla mnie pojutrze, a dla was jutro, znaczy dla mnie jutro pojutrze, bo nagrywam w nocy, natomiast powinien znowu zagrać w weekend, znaczy no weekend, więc sobie go wziąłem dla pewniaka po prostu. Chcę mieć pewniaka z Legii, który ma szansę coś zawsze dać, gola czy asystę. Kapustka wydała się największym pewniakiem po prostu. No i mój jedyny pomocnik, który coś dał, Czechu, który fajnie, miałem Fornalika, Fornalczyka, przepraszam, i z Widzewa tylko Szeł dał gola, a asystę dał Alvarez. I najbliżej było zastanowienie się między tą dwójką, no bo oni dają liczby. Fajnie, że wziąłem tego, co strzelił gola. Natomiast jeszcze lepiej będzie, jak się okaże, że to nie jest tylko w tej kolejce, tylko udowodni, że to jest najlepszy pik w następnych, nie wiem, dwóch, trzech kolejkach. Wtedy będzie naprawdę mega fajnie. Na tą kolejkę spłaciło się. Trafiłem akurat jednego idealnego strzelca. Co do napadu, no Koulouris zagrał nawet całe 90 minut. Ale co fajne, nie trafił karnego. I przez to <laughs> na kapitanie dał minus 2 punkty. No, tragedia. Ta kolejka się zepsuła. Mam trzech zawodników z minusami.
Przy czym bramkarz minus 3, no okej, no. Wójcik minus 3, no to 5-2 to nie jest normalny wynik. No i potem jeszcze Koulouris na minusowych punktach na kapitanie. Jeszcze, żeby ten kapitan był, nie wiem, wiadomo, Wszołka bym nie dał, ale jakiegoś Szełu, nie wiem, czy bym go dał z Wisłą, no ale obojętnie kto, czy napastnik z Cracovii właśnie, ten Filip, ktokolwiek. Dosłownie ktokolwiek na kapitanie, to ta kolejka by wyglądała inaczej. No, co do napastnika Cracovii, kolejny gol, super. Kalendarz jest mieszany, natomiast ma formę. Cracovia w tym sezonie wydaje się mocnym zespołem, więc po prostu głowami się z niego cieszę. Tak to u mnie wygląda, jeśli chodzi o niego. Ławkę całe zero. Co mnie bardziej martwi, Bzdyl już praktycznie nawet. Nie wiem, czy on na ławce w ogóle się mieści, więc tu jest problem. Ale problem porozmawiam sobie właśnie o transferach. No nie będę podsumował dłużej tej kolejki, bo tak naprawdę jest tragiczna i chciałbym tak naprawdę jak najszybciej nie zapomnieć. Dwie słabe kolejki z rzędu. Mam nadzieję, że piąta w końcu mocno poprawi mój bilans. No jak piąta kolejka wygląda? No szybko sobie przelećmy tutaj składzik, jak on wygląda. No wiadomo, bramkarz z Rakowa wraca, cały Raków w ogóle wraca, czyli bramkarz i napastnik, po tych trzymałem, że właśnie z Termalicą wrócili. Jeżeli chodzi o napad, no to wiadomo, gram wszystkimi. Czy mają dobre kalendarze? Różnie, natomiast chcę nimi grać, to są moje wiodące postacie. Kapustka, Show to raczej będą grać. NDI też, bo Piast ma wygląda dobrze. Kapita, wszystko zależy od kwestii kontuzji. No i najgorzej mam z obroną. Tomek na Wisłę średnio mi się podoba. Janża na Pogoń średnio mi się podoba, bo mam Koulourisa. No i Wójcik na Piast, ok, tu może być. No i jak widzicie, Wójcik tutaj na ławce, no bo najmniej czego chcę, to grać tak, żeby moi zawodnicy grali przeciwko sobie. Na razie mam Koulouris kontra Janża i miałem Sheo kontra Wójcik. No jednego z nich musiałem posadzić. Posadziłem Wójcika z Cracovii. No, a nie mogę posadzić niestety mniej obrońców. Natomiast jeśli chodzi o transfery, to planuję zrobić trochę inaczej. No bo przede wszystkim pierwsze najważniejsze pytania, zakładam to, no widziałem, to była kontuzja chyba bez zawodnika, już nie pamiętam dokładnie. Widziałem ten mecz, ale już nie pamiętam. Jeśli kapitan wypada, no to kapitan z automatu sprzedaje. I drugim transferem mogłoby się wydawać, że powinien to być ktoś z obrony. Natomiast Janży nie sprzedam, bo Janży chcę mieć na GKS i motor.
Wszołka? Okej, nad Wszołkiem się mógłbym zastanowić. Okej, ktoś powie, czemu chcesz sprzedać gościa, który przed chwilą dał 13 punktów? No bo to jest obrońca, który nie będzie dawał gola i asysty co mecz, to po pierwsze. Wisła Płock to nie jest łatwy rywal, przynajmniej na początku sezonu. Jagiellonia Cracovia, Radomiak, Raków, Pogoń, to są naprawdę ciężki, ciężki kalendarz i nie wiem, czy potrzebny jest Wszołek, no bo jeśli chodzi o Wójcika z Cracovii, za tą cenę muszę go zostawić z podstawowym obrońcą. Jako podstawowy obrońca Cracovii to ja go po prostu chcę za milion. No i Wójcika z Motoru chcę zostawić, bo to jest Piast, Korona, zaraz Termalica, Motor ma fajny, to wolę sobie z takim Wójcikiem zaryzykować i grać tutaj podwójnym Wójcikiem. Natomiast zakładam dwa scenariusze. Numer jeden to właśnie, może inaczej, sprawdźmy sobie jeszcze tu składzik. Jak sprzedam kapitę, to kapitę go tutaj ktoś wejdzie. No i tak mówię, tutaj problem ogólnie, nie wiem, no ogólnie on tu dwóch, widzę gra kontra Krakowie i tutaj mi średnio pasuje na te ofensywnych zawodników. Ale tak jak mówię, mam dwa plany. Plan numer jeden, czyli sprzedaż Kapity i sprzedaż Bzdyla, bo Bzdyl po prostu nie gra. Nie wiem, czy wtedy go muszę trzymać. Jeśli zdecyduję się na wariant sprzedaży dwóch pomocników, to za Kapitę prawdopodobnie kupię jednego pomocnika Radomiaka. Będzie to Alves, dlatego że jak sprawdzałem liczby, to on ma tam największe szanse co mecz na gola asystę. Może nie ma najwięcej punktów, ale te XG, X asyst zazwyczaj ma najwyższe, więc po prostu wolę go, gdzie te liczby później się przełożą na bramki, niż zawodników, którzy jakby wyskoczyli nagle. Przygotowałem sobie jeszcze jeden transfer, ale nie mogę sobie przypomnieć <laughs> kogo. Musicie ile? Na pewno. A, już wiem. To szybko przypomniałem sobie, przepraszam. Jeżeli bym chciał, to chciałbym kupić z Lechii Menę. Dlaczego Mena? Bo już go miałem w poprzednim sezonie. Jego najlepiej znam, ma najwięcej punktów. Wiem, na co go trochę stać. No i kalendarz Lechii wygląda fajnie. Jest Zagłębie, potem Arka, Jagiellonia w tym sezonie, jeśli chodzi o defa, nie wygląda najlepiej. GKS, Pogoń, ok, Korona. Ten kalendarz wygląda dobrze. I tak bym się zastanowił. Natomiast, tak jak mówię, to jest plan, kiedy zostawiam sobie Wszołka. Jeżeli Wszołka nie zostawiam, to będę musiał się zastanowić, czy wolę zawodnika Radomiaka za Radomiaka, czy wziąć sobie Menę.
I będę musiał zdecydować po prostu, którego z nich wolę. Jest opcja numer, tak jakby tej, jakby zostawił innego pomocnika, że na przykład patrzę na ten mecz. No Radomiak ma gorszy mecz z Jagiellonią niż Lechia z Zagłębiem, więc jest szansa, że kupię Benę, a tego Alvesa kupię po prostu w kolejce następnej się uda. W takim wypadku tutaj zostawiam Bzdyla. Dam go tak, żebyście spokojnie widzieli. Bzdyl zostaje. Mogę sprzedać potem później. Zadanie strzałka, muszę szukać obrońcy. I tutaj długo zastanowienie, no bo Lechia gra na wyjeździe, więc ogólnie spoko, natomiast na wyjeździe wiadomo. No w Krakowie widzę, to odpada mi tutaj mecz. Motor mam. GKS Arka. Nie wiem, to dwie drużyny, które w tym sezonie raczej nie będą mocno w dolnej części tabeli. Lecha, podoba mi się ten pomysł, bo to jest Korona. No i Pogoń, Górnik tutaj mam. Radomiak Jagiellonia tutaj nie chcę mieć nikogo z obrony. No bo z Jagiellonii nie, no bo na wyjeździe. Termalikę z Rakowa mam. Na razie nie podwajam. Na razie nie podwajam przez europejskie puchary, przez to, że mają tam do odrobienia. No i Wisła z Legią, nie będę tu mówił, no bo sprzedaję specjalnie z Legii. Więc najbliżej mi do kupna zawodnika z Lecha Poznań. No i wtedy prawdopodobnie kupimy sobie Pereirę. Zresztą mój ten. Dlatego, że... Znaczy, chciałem przeprosić za moją wadę wymowy. Ciężko mi czasami po prostu wypowiedzieć niektóre nazwiska. Dlatego, że na Koronę wygląda bardzo dobrze mecz domowym. Okej, z Rakowem wygląda słabo, z Widzewem również. Natomiast potem dwie kolejne kolejki fajne. Z Jagiellonią różnie, natomiast z GKS-em fajne. I czego normalnie bym klikał i bym się nie przemawiał, klikałbym tutaj zawodnika Lecha, natomiast boję się o rotację i tutaj będę czekał do końca. Jeżeli okaże się, że są jakieś rotacje i powiem, dobra, nie bawię się w te rotacje, boję się ich po prostu, bo tak może być. No to jeżeli bałbym się rotacji, to wtedy chyba zaryzykuję na przykład z obrońcą Lechii. Tak mi się wydaje. Ale raczej będę chciał mocno zawodnika Lecha Poznań po prostu. Mocno będę tutaj w nich strzelał. Natomiast no, jak widać, on gra wszystko. I tutaj jest problem, bo w europejskich pucharach też praktycznie gra wszystko. Gdzieś pewnie musi odpocząć, natomiast to nie wiem, jak to będzie. Chciałbym go mieć, bo ma największe szanse na gole czy asysty.
Może taki Moutinho też jest szansa. Grał na początku trochę mniej. Jeszcze to ocenię, natomiast to jest mój skład, który raczej sobie kliknę. Bądź zostaje w szoku i po prostu Bzyla wymienię, tak jak pokazywałem. No i wtedy jak sobie przejdziemy do składu, no za kapitę będzie jeden z pomocników, prawdopodobnie Mena. No i tutaj za Wszołka też będzie obrońca Lecha Poznań. Tutaj jeszcze zależy, kto będzie grał albo jakie będą przecieki. Szkoda, że nie grałem pierwsi, bo miałbym mega ułatwienie. Wiadomo, Mena też nie jest 100% pewny, bo sobie składem poczekam do składu Lechii i się upewnię, czy Mena gra, czy nie. No bo jak gra, no to mi mega to ułatwi, jak nie gra, no to będę mógł reagować, żeby nie robić transferów przed. No i teraz najgorsze pytanie dla mnie, kto na kapitana? I wydaje mi się, że kapitanem zaatakuję mojego pierwszego kapitana, który był, czyli Braunta, a na wice, kurde. <laughs> Mega ciężko. Na wice zaatakuję pewnie Menę, jak go będę miał. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że wszyscy w Rakowie ci, co powinni zagrać, zagrają. Po to odpoczywali, żeby mniej rotować składem między europejskim pucharami a ligą. Więc myślę, że tutaj napastnik z Rakowa zagra. Powinien przynajmniej zagrać. I wtedy go na kapitanie mogę dać na spokojnie. A tym bardziej jak przegrają w europejskich pucharach, to tym bardziej muszą skupić się na lidze. No, łatwo to sobie tutaj, że tak powiem, policzyć. No i na razie tak zostawiam. Tak prawdopodobnie mój skład będzie wyglądał, jak powiedziałem. I teraz przejdźmy sobie jeszcze do naszej ligi. O kod oczywiście nie bójcie, zmienię go sobie po nagraniu od razu. Postaram się nie zapomnieć. No i jak wygląda nasza liga? Najpierw powiedzmy sobie na pierwszym miejscu Sicarios wskoczył. Nie wiem, czy to nie jest zawodnik, który wskoczył w poprzedniej kolejce, natomiast tak, czy jeszcze poprzedniej, natomiast powiedziałem, że grałem z tymi 17 drużynami i już będę mieszał ten kod ligi, więc na spokojnie. Jeśli nie popełnię chłopa, to nikt tak naprawdę już nie dołączy. Więc tutaj fajnie. Waldusie na drugim miejscu, natomiast no, drugie, trzecie miejsce i czwarte. No powiedz sobie szczerze, różnica <laughs> niewielka, to mało powiedziane tak naprawdę tutaj. Natomiast no, pierwsze miejsce Waldusie chyba spadło na miejsce numer 2. Natomiast ostatnia kolejka, czyli kolejka numer 4, najlepiej punktował Nick Stop 3, tak naprawdę chyba tak jest. Tak jest, Nick Stop 3. Bo ma Bar Kamasze, najlepiej punktował 61. Natomiast do najlepiej punktującego przejdziemy jako przedostatniego i do naszego lidera przejdziemy jako ostatni. Przejdźmy sobie z tych, co są bardziej aktywni tutaj na YouTubie i sobie sprawdźmy. Ligowcy. Punktów w tej kolejce 26. No, jesteśmy dość podobni. Jeśli chodzi o transfery, jeden transfer, który Kupiłeś bramkarza Leszczyńskiego, który okazał się... Kupiłeś go po to, żeby była wymianka. Dobra, dobra. Tutaj teraz kłam, musiałem chwilkę się zastanowić. Więc transfer na pewno się spłacił, bo jakieś 3 punkty dał. 5 obrońców. No, Wójcik, co on zrobił? Kakabadze dał chyba gola, tak jest. A Wójcik prawie 3000 cały zmarnował. Ale Termalica tu 6, tu 7. Termalica ładnie. No, Barger nie grał, no bo wiedzieliśmy, że nie zagra. Tutaj dużo nie grających widzę bez dzikiej karty, na spokojnie sobie. Powiedz sobie szczerze, nie użyć dzikiej karty, zdobyłeś jeden punkt więcej ode mnie. Czy to wyszło mega źle? No, dla mnie wyszło mega źle, bo jestem po dzikiej karcie w sumie. Dla ciebie. Znaczy, pewnie nie jesteś zadowolony z tej kolejki, natomiast mogłeś użyć dzikiej karty i mieć taki wynik, tak jak ja. Pewnie czułbyś się jeszcze gorzej. Następny ktoś chyba bardziej aktywny, OKSFC. Tutaj jesteśmy blisko siebie, powiedzmy walczymy o 12 miejsce. Jeśli chodzi o transfery, kupieni, no kapitan tutaj niestety, no i obrońca Radomiaka 0 punktów, to i tak więcej, bo mój obrońca hashtag bramkarz dał minus 3, więc tak o wiele lepiej niż u mnie. No bez dzikiej karty bramkarza bez kupna, to rozumiem akurat, bo bramkarz ma najmniejsze znaczenie w tej grze. Tutaj dwóch obrońców za 0, bramkarz za 0, no i ja, że tylko 2. No tutaj w ogóle 13 punktów, to mega, mega współczuję. No ja powiedzieć dosłownie nikt nic nie zrobił, natomiast napastnik Krakowi postarał się zrobić. Natomiast reszta kompletnie nic, no. 13 punktów, co by nie mówić, mega współczuję, no. Smutna kolejka pewnie dla ciebie. Trzymam kciuki, żeby po prostu następna była tylko i wyłącznie lepsza. Może, co ja mówię. Jak trzymam kciuki, nie może być gorsze, więc na pewno będzie lepsze, to już gratuluję na za tydzień. Gratki za lepszą kolejkę. Nie wierzę, żebyś zagrał po prostu słabiej, tak ci powiem. Manchester 23. O, tutaj Krzołek, natomiast transfery minus 3. Kupieni Grzesik, Szeł i Łubik. Przy czym bramkarz, no 2 punkty. Ok. Grzesik 2 punkty i kto był kupiony? A i Szeł. I Szeł spłacony, trafiony, ale widzę kapitan taki jak mój, czyli minus 2. Tutaj kapitan śmieszny, natomiast Wszołek, Dowiak dał punkty, bo Dowiak ten na początku to wszyscy go trzymali, też go na chwilę. W czwartej kolejce w najtrudniejszym backstreet dał punkty. Wow. Ja tam się cieszę, na razie go sprzedałem. O kurde. Morshita dał punkty. Właśnie, bo grał 33 minuty, a i tak punkty dał, więc ładnie gratki. O, ogólnie 35 punktów powyżej średniej. Minus 3, więc wychodzi idealnie średnia. Pewnie nie jesteś zadowolony, natomiast to nie jest tragiczny wynik. Tej średniej jak się ktoś trzyma, to przynajmniej zawsze można się czegoś oprzeć, że tak powiem.
Przechodząc dalej, na pewno aktywny PKS Wodzisław, też pamiętam komentarze. W tej kolejce punktów 38, powyżej średniej, bez minusowych. Natomiast widzę dzika karta użyta, więc sobie o transferach nie będziemy mówić, bo za dużo. Powiedzmy po prostu, kto punktował. No Górnik zawiódł, Radomiak zawiódł, natomiast to też lepszy kalendarz. To nie jest tak, że w tym, jak ktoś użył dzikiej karty i w tej kolejce akurat zawiedli Górnik czy Radomiak, to już jest tragiczna dzika karta, bo tak nie jest, bo dziką kartę układa się nie tylko na jedną kolejkę. Natomiast kapitan trafiony, bo Grosicki dał punkty, Alvarez dał punkty, dwóch napastników punktów dało. Jedynie czego szkoda, o zawodnika, który na ławce ma 10 punktów. Natomiast powiem szczerze, nieraz tak się zdarzy tobie, mi i pewnie nie jeszcze jednemu. Mimo wszystko 37 punktów. Moim zdaniem gratulacje, mimo nie jest jakiś super wynik. Natomiast u nas utrzymuje miejsce numer 3, więc wygląda to fajnie. W Waldusie miejsce numer 2, punktów 36, bardzo podobny wynik. No, ten wynik przeszkodził dwóch minusowych dwóch zawodników na minusie. Ruiz na C, tak jak u mnie na minusie. Ale są zawodnicy, którzy punktowali. Tutaj Zarki zawodnik nie punktował, po prostu 3 punkty. Natomiast punktował Alvarez, Mena, no i dwóch napastników z trzech. Więc 36 punktów w tej kolejce to nie jest tragedia, bo jest powyżej średniej. To jest taka kolejka, ok, to jest spoczko kolejka. Nie jest jakoś super, natomiast powyżej średniej jest utrzymane. Tutaj gratulacje. A, transfery patrzyłem. A nie, bo tu dzika karta była, więc nie mamy zobaczyć. Użyta dzika karta i dzika karta powyżej średniej, więc w porównaniu do nas tutaj ci się na pewno o wiele lepiej udało. No i teraz zawodnik, który u nas zdobył największą ilość punktów. 61. Sprawdźmy. To jest Buma Bar, ten Kamasze. Jeśli chodzi o transfery. Transfery 2. No tutaj kapitan wszyscy. I ten Tomas Bobcek. No. Oj, tu na kapitanie 20 punktów jeden zawodnik, no. Jak na przykład tacy zawodnicy jak ja zdobywają 25-26 w okolicach i a tutaj ktoś zdobywa 21 zawodnikiem, to co my tu mówić? Do tego Wszołek, do tego Szeł. Czemu tu Szeł ma gwiazdkę? A u mnie gwiazdki nie ma. A wiem dlaczego. To jest podwójny kapitan poleciał. No to kurde, przy podwójnym kapitanie to nie dziwię się. Pewnie patrząc na 61 punktów w tej kolejce to mega dobrze. No tym bardziej, że tutaj wszedł bramka za 8 punktów. No, ten obrońca akurat wszedł, to nic nie zrobił. Natomiast Wszołek, ten Bobcek, Napastnik Cracovii. No i ten Szeu po drugim kapitanie. Naprawdę fajnie wyszło. 61 punktów, mega gratulacje. Tutaj wszystko tak naprawdę się ułożyło. No 84 punktów to jest max, więc 61 tutaj mega gratki. Do tego Wójcika, który dał minus 3 i Kulurisa minus 1. Bez nich ta kolejka u siebie pewnie była. Teraz jest bardzo dobra, no, bez nich pewnie była mega dobra. No i tu u nas lider delikatną przewagą. Vicarios punktów 44 w tej kolejce. Na kapitanie Grosicki, nie Koulouris. No tutaj duża różnica i dużo dało punktów, no bo Koulouris minus 1, Grosicki 5 punktów, przez to 10 jest. Jeśli chodzi o transfery, wyciki karty Nowak i Pululu. Nowak nie dający nic, Pululu dający brameczkę, więc fajnie, że Pululu wraca. Jeśli chodzi o obrońców, Tobiasz mimo straconych goli 4 punkty, więc nie jest najgorzej. Tutaj Ciszek nie grał, Wójcik minus 3, mega słabo. Natomiast Wszołek tutaj starał się wszystko odrobić. No i tutaj Szeł, Grosicki, no i dwóch napastników, trzech dających punkty. No ławka, że tak powiem, pusta. Natomiast ławka też zostawiam na przyszłość, całkowicie kumam. 44 punkty, bez dzikiej karty, bez żadnego boosta. Wygląda dobrze. I oby po prostu tak dobre wyniki, tym bardziej to jest miejsce 643 w rankingu generalnym, mega gratki. No, co mogę powiedzieć? Jedyne co mogę powiedzieć, gonimy cię. Po prostu cię gonimy. No i na dzisiaj to tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie i tak naprawdę widzimy się w kolejnym już odcinku. No, klasycznie za tydzień, środa. A za dzisiaj raz dzięki, do zobaczenia. Do następnego.